Witajcie w komiksach Marvela okiem Komiksomaniaka, programie, w którym omawiam ciekawe historie ze świata Marvela, zarówno duże eventy, serie do nich prowadzące, jak i pojedyncze przygody. Dzisiaj przedstawię wam starcie pomiędzy Deadpoolem a Carnage'em, czyli filozoficzną debatę o chaosie i porządku we wszechświecie. Zanim jednak przejdę do omawiania owej miniserii, małe ostrzeżenie. Komiks ten jest niezwykle krwawy i brutalny, jak można się spodziewać po walce dwóch bardzo trudnych do zabicia morderców. Dlatego, jeśli kogoś rażą takie treści albo ogląda materiał w obecności dzieci, powinien zamknąć oczy lub zasłonić osobom, dla których taka treść może wydawać się nieodpowiednia. Mając to z głowy, przejdźmy do tej jakże wesołej jatki, przy której powiedzieć ręka, noga, mózg na ścianie, to jakby stwierdzić, że na Syberii jest w sumie dość zimno. Nasza historia rozpoczyna się, kiedy Cletus Kasady po niedawnym wyleczeniu z bycia warzywkiem urządza sobie masakrę w przydrożnym barze. Niedługo później informacja o owych wydarzeniach trafia do wiadomości, które podają również, że Carnage w przeciwieństwie do innych seryjnych morderców nie ma absolutnie żadnej selekcji swoich ofiar. Dlatego wytropienie go i powstrzymanie przez organy ścigające jest niezwykle trudne. Wiadomości te ogląda Deadpool, ale znudzony zaczyna skakać po kanałach. Z urwanych fragmentów zdań różnych programów układa się dość jasny przekaz, którego nawet nasz najemnik z nawijką nie potrafi zignorować. Wygląda zupełnie, jakby wszechświat, albo nie wiem, na przykład scenarzysta, bardzo chce, aby Deadpool odnalazł Carnage'a. Ba, jest on prawdopodobnie jedynym, który może tego dokonać, ponieważ ich sposoby myślenia, chociaż oddalone moralnie, nadają na podobnych falach. Tak więc, dostając kolejny znak od wszechświata w postaci gołębia rozwalonego na szybie, nasz bohater wyrusza na poszukiwania Cassidy'ego. Trop jest bardzo zawiły i faktycznie jedynie ktoś myślący jak Deadpool mógłby za nim podążyć. Zaczyna się od człowieka zmierzającego w stronę sklepu mięsnego, z którego właśnie wychodzi zdenerwowany pracownik. Idąc z kolei za nim, Deadpool trafia do spożywczaka, gdzie akurat znajduje się automat, na którym jakiś dzieciak intensywnie gra w jakiegoś rodzaju mordobicie. Tuż obok owego automatu znajdują się czasopisma i akurat pod tym, na którego okładce znajduje się Cletus Kasady, umieszczone jest pismo, w którym mowa o opuszczonym miasteczku. No i kto by pomyślał, właśnie tam ukrył się Carnage, cóż za niesamowity zbieg okoliczności.
Deadpool wyrusza w to miejsce i postanawia przywitać jednego mieszkańca strzałem z wyrzutni rakiet. To naturalnie nie wystarczy, aby pozbyć się Carnage'a i tak dochodzi do pierwszej krwawej rundy pomiędzy najemnikiem z nawijką a psychopatycznym mordercą noszącym obcy symbiont. Niestety ten drugi nie gra czysto, o ile w ogóle ich walkę można jakkolwiek nazwać czystą, i korzysta z pomocy swojej dawnej dziewczyny o pseudonimie Shriek. Hej, fani TM Somikowego Maximum Carnage i późniejszych Spider-Manów, kojarzycie Shriek, prawda? Deadpool nie zamierza się poddawać i atakuje Carnage'a dubstepem, i to nielegalnie pobranym z internetu, ponieważ według jego słów Cletus nie zasługuje na bycie pokonanym przez legalnie zakupione utwory. Ponadto podczas walki Wade stara się wytłumaczyć przeciwnikowi, w jaki sposób go znalazł i jak to ich szaleństwa są ze sobą niejako spokrewnione. To oczywiście rozwściecza Carnage'a jeszcze bardziej, ponieważ ten uważa się za agenta chaosu i niszczyciela ułudy, według której we wszechświecie istnieje jakikolwiek porządek. Po oberwaniu granatem przebija Wade'a na wylot, a sam przy pomocy Shriek postanawia się tym razem wycofać. Wade Wilson nie zamierza się oczywiście poddawać i rusza odebrać swój sprzęt z najbliższego z wielu schowków, z których korzysta w całym kraju, a może nawet na całym świecie. Niestety okazuje się, że schowek został dawno zaniedbany, a firma zarządzająca nim sprzedała go razem z zawartością. Na szczęście, lub jak się wkrótce może okazać niekoniecznie, bohaterowi udaje się dostać adres kupca. Tu dowiadujemy się, że szczęśliwy nabywca po dostaniu w swoje ręce sprzętu Deadpoola stał się nie tyle jego największym fanem, co wręcz zapragnął stać się samym Deadpoolem, co w ogóle nie świadczy o problemach z psychiką, prawda? W każdym razie facet zauważa wszystkie znaki, które jakoby daje nam wszechświat i twierdzi, że dzięki nim może odnaleźć Carnage'a. Tymczasem Cassidy razem z The Shriek przemierzają autostradę, jadąc w losowym kierunku bez żadnego celu czy planu. Nagle przez leżące na tylnym siedzeniu radio wydobywa się głos Deadpoola, który następnie wjeżdża na samochód morderczej pary. Kombajnem. Shriek zostaje ciężko ranna, a Carnage poprzysięga zemstę. Czas na Deadpool vs. Carnage. Runda druga. Jeżeli przez sekundę myślicie, że runda druga przebiegnie inaczej niż pierwsza, to muszę was rozczarować. Panowie tną się nawzajem, upuszczając sobie krew i wyrzucając wnętrzności na wierzch. W końcu Carnage rzuca Deadpoolem w kierunku nadjeżdżającego tira, a sam zabiera ranną Shriek i ucieka. Po raz kolejny w losowym kierunku. Natomiast Deadpool po otrząśnięciu się zaczyna słuchać, co mają do powiedzenia gapie i oczywiście fragmenty ich zdań układają się w dziwnie pomocną całość. Wyrusza więc on po raz kolejny tropem swojej ofiary, a raczej tropem dziwnych i niekoniecznie powiązanych ze sobą wydarzeń. W tym czasie Carnage uprowadza samochód z czteroosobową rodziną, pakuje do środka Shriek I każe im jechać. Kiedy naszemu najemnikowi z nawijką udaje się wreszcie odnaleźć owy samochód, jest już za późno. Ślady na siedzeniach świadczą o tym, że Carnage nie pozwolił nikomu ujść z życiem. Jednak o dziwo w miejscu, gdzie się zatrzymali, znajduje się rządowy bunkier, w którym przetrzymywane są 4 symbionty, tworzące niegdyś jednego nazywanego hybrydem. Cassidy oczywiście zdążył już dokonać masakry całego personelu. Zanim jednak Deadpoolowi udaje się zwiedzić cały kompleks, zostaje zaskoczony przez Cassidy'ego i posiekany na kawałki. Co gorsza, ten planuje wysadzić cały bunkier, a Deadpool nie ma szans złożyć się na czas do kupy. Na pomoc Deadpoolowi przychodzi wojskowy pies, który przeżył atak Carnage'a dzięki symbiontom, które oplotły go na czas. Te, mając do dyspozycji lepszego gospodarza, pokrywają, jednocześnie łącząc je ze sobą, części Deadpoola. Do akcji wkracza Deadpool Hybrid. Dead Hybrid? Hybpool? Poolbrid? Dobra, jedziemy dalej. Będąc przekonany, że udało mu się wreszcie pozbyć Wade'a Wilsona, Carnage atakuje pobliski szpital psychiatryczny, gdzie chce usłyszeć od znajdujących się tam lekarzy, czy faktycznie wszechświat jest tak chaotyczny, jak mu się wydawało. Czy może jednak jest jakiś wielki schemat, jakiś plan? W końcu Deadpool zawsze go znajdował, nawet kiedy sam Carnage nie miał pojęcia, dokąd zmierzał. Te jakże filozoficzne rozważania zostają jednak przerwane przez strzał w głowę Cletusa, a następnie atak psa pokrytego symbiontem. Ten zostaje porażony sonicznym atakiem Shriek, jednak kiedy pada na ziemię, okazuje się, że Shriek tak naprawdę postrzeliła Carnage'a. Ale czy na pewno? Biedna psychopatka jest teraz tak zagubiona, że postanawia uciec z pola walki. Natomiast leżący na ziemi <laughs> hehe Carnage zmienia się w Hybrid Poola. Deadbrida, Dead Hybrida i dochodzi do trzeciej rundy starcia pomiędzy... Wiecie co? Od tej pory będę po prostu mówił Deadpool. Dochodzi więc do trzeciej rundy starcia pomiędzy Deadpoolem a Carnage'em. I po raz trzeci panowie przechodzą do wesołego krojenia się i ściekania nawzajem, jednak tym razem z oczywistych względów Deadpool ma przewagę. Nie może sobie oczywiście darować ciągłego wypominania Carnage'owi, jak to wszechświat ich połączył, jak we wszystkim znajduje się wielki plan, a nawet w pewnym momencie nazywa siebie totemicznym zwierzęciem Carnage'a, zmieniając się przy tym w wielką czerwono-czarną pandę, jakby to jakkolwiek miało pomóc. Cletusowi udaje się na chwilę wycofać, jednak w tym czasie Deadpool dopada Shriek. Carnage, coraz bardziej już oszalały, próbuje za wszelką cenę udowodnić, że sam kieruje swoim losem i decyduje się na ostateczny atak z zaskoczenia. Wyskakuje na Deadpoola z cienia i zaczyna go niemiłosiernie okładać. Kiedy jednak szał Carnage'a lekko opada, okazuje się, że jego ofiarą wcale nie był Deadpool, a biedna Shriek, którą Wade pokrył fragmentem swego symbionta. Tego Carnage'owi jest już za wiele. Rusza w kierunku najbliższego aresztu, zamyka się za kratkami, siada na łóżku i mówi, że tak będzie siedział, póki nie będzie przekonany, że znowu jego życie jest tylko i wyłącznie pod jego własną kontrolą. W takim właśnie stanie znajduje go policja. Na koniec Deadpool postanawia zachować się odpowiedzialnie i rozstać ze swoim symbiontem.
Zostawiając go przy tym uroczym wojskowym piesku. W ostatnich słowach przyznaje sam sobie, że faktycznie nie ma lepszego sposobu, żeby wytropić szaleńca, niż wysłać za nim innego. Do różnego rodzaju miniserii z Deadpoolem bardzo często podchodzę jednak z dużym dystansem. W nich scenarzyści zwykle starają się pisać wszystko z przymrużeniem oka, ponieważ Wade Wilson w dzisiejszych czasach nie jest już tym błaznem, tym klaunem ciągle przebijającym czwartą ścianę, jakim był kiedyś, który sobie może gadać ciągle ze scenarzystami czy coś takiego. Raczej jest dużo bardziej ugruntowany, przeszedł na tyle dużo przerażających, straszliwych rzeczy w swoim życiu, że ten humor trochę z niego uleciał. Dalej jest zabawną postacią, ale już jednak ten humor zwykle operuje na innych płaszczyznach. Dlatego te dodatkowe historyjki to jest często właśnie okazja, żeby scenarzyści pobawili się Deadpoolem w ten stary sposób, gdzie może, jak w przypadku na przykład historii Art of War, skoczyć sobie do przeszłości i przyciągnąć stamtąd Lokiego, który jest tym starym, knującym Lokim, a właściwie to pomieszać go ze współczesnością, tylko dlatego, że jak sam Deadpool tam stwierdza, bardziej mu pasuje taki Loki do jego historii. I dlatego staram się jednak nie brać pod uwagę tych historii, kiedy mówię o ogólnym życiu Deadpoola, bo są one po prostu, najczęściej mówiąc, niekanoniczne. Jeżeli chcecie zobaczyć starcie Deadpoola z kimś innym, możecie zajrzeć na kanał Dymo, on tam zrobił streszczenie walki pomiędzy Deadpoolem a Thanosem. To też jedna z tego typu kosmicznych przygód rozdmuchanych Deadpoola, które z punktu widzenia jego życia prawdopodobnie nigdy nie miała miejsca. Nawet w tomie, który sam tłumaczyłem, bodajże to był czwarty tom, Deadpool vs. S.H.I.E.L.D. Na początku jest historyjka o tym, jak to Deadpool lata po Wakandzie, zbiera jakieś kosmiczne puzzle, potem pojawia się wielkie kosmiczne dziecko, które robi wielką kosmiczną kupę, którą następnie Odyn bierze i mówi, że ona zasili mu Asgard przez tysiące lat. No, w historiach z Thorem raczej nie zobaczycie pośrodku Asgardu wielkiego klocka małego dziecka, zielonego, promieniującego, który zasila całe królestwo. Więc to są, tak jak mówię, przygody, których nie należy nigdy brać na serio. Jednak Deadpool vs. Carnage różni się od tych przygód, dlatego że konsekwencja tego, co stało się tutaj, może nie z Deadpoolem, ale przede wszystkim z Carnage'em, ciągnie się dalej. W serii Axis Magneto przybywa właśnie do tej celi, w której Carnage zamknął się i stwierdził, że będzie tam siedział, bo nie ma kontroli nad własnym życiem, bo nic nie jest chaotyczne i jest jakiś durny plan, więc on się tak nie bawi. Magneto nam przybywa i mówi Carnage'owi, że słuchaj, jeśli mi pomożesz ocalić świat przed Red Onslaughtem, z którym właśnie wtedy walczyli, to pokażesz, że możesz być ciągle zaskakujący, tego się nikt po tobie nie spodziewa. To jest coś tak nieprzewidywalnego, tak niesamowicie niezgodnego z jakimkolwiek zachowaniem. Carnage stający przeciwko wielkiemu złoczyńcy w obronie świata, że może w ten sposób poczujesz, że odzyskałeś kontrolę nad swoim życiem i Carnage na to przystaje i właśnie dlatego później znajduje się tam na Genoszy, gdzie jest rzucany czar, który przypadkiem odwraca wszystkich bohaterów i złoczyńców, więc złoczyńcy stają się dobrzy, bohaterowie źli, ale o Axis być może powiem przy innej okazji. Natomiast jeśli chodzi o tą siekę pomiędzy Deadpoolem a Carnage'em, została ona z grubsza napisana po to, żeby panowie się mogli trochę pochlastać, a że żadnemu z nich za wiele krzywdy nie może się stać, no to wygląda to jak wygląda. Jedno, co mogę przyznać na korzyść owej historii, to że na końcu Deadpool nie znalazł jakiegoś wielkiego działa, wielkiej bazuki, czy nie wiem, nie zalał Carnage'a cementem, ale pokonał go, obalając jego światopogląd, pokazując mu, że zachowanie chaotyczne Carnage'a nie ma tak naprawdę sensu, bo za wszystkim odpowiada, za wszystkim stoi jakaś większa idea, wiecie, scenariusz, co jest takim trochę właśnie uśmiechem w stronę przebijania czwartej ściany, ale tak nie do końca. Deadpool jakby tutaj zdaje sobie sprawę, że jest jakiś plan, ale nie mówi o tym bezpośrednio, że jest w komiksie i że scenarzyści go tak piszą. Więc jak mówię, nawet w tych bocznych historiach już trochę trochę to przytemperowali. Z mojej strony to wszystko dzisiaj. Do następnego razu. Cześć!
Jeśli treść tego filmu przypadła Ci do gustu, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału. Ponadto mogą Cię zainteresować inne dostępne tu materiały, takie jak częste omówienia komiksów i komiksowych seriali, recenzje filmów, a także seria Kim są, co czytać, gdzie szczegółowo omawiam historię komiksowych bohaterów.